Dwóch moich starszych braci walczyło w wojnie obronnej. Związek Walki Zbrojnej, czterdziesty rok, czterdziesty drugi Armia Krajowa, przemianowana Z W Z na Armię Krajową. I tak do zakończenia wojny,
Żołnierze wyklęci to są wyjątkowi ludzie, często bardzo młodzi ludzie, którzy w tragicznym czasie opowiedzieli się po właściwej stronie.
Ziemia ostrołęcka obok Podkarpacia i Lubelszczyzny była jednym, była terenem, gdzie były te walki najbardziej intensywne po drugiej wojnie światowej, gdzie ten opór przed komuną był bardzo intensywny.
pięćdziesiąty trzeci rok, jestem aresztowany. Wcześniej brat był aresztowany, skazany na dożywotnie więzienie, za miano później na piętnaście lat.
To były historie zapomniane i unieważnione. To był czas bardzo trudnych wyborów, a później był czas no, potwornego traktowania.
Nigdy bym się nie oddał w ręce żywych, gdyby zaistniała ponownie taka sytuacja. To na, na, na samą pamięć o tym to ja coś się ze mną dzieje. Sama, sama myśl o tych czasach, o tych przeżyciach. To jest, to jest, to, to nie da się opowiedzieć. To jest tak trudne. Nie da się opowiedzieć.
Tworzymy taką placówkę, gdzie jeśli ktoś zechce odwiedzić muzeum, to będzie mógł poznać żołnierzy niezłomnych, ich postacie, ich, ich historię, ale też będzie mógł zastanowić się nad tym, dlaczego byli tak wyjątkowi, dlaczego byli wierni, dlaczego potrafili wszystko oddać dla ojczyzny, dla narodu, można powiedzieć dla nas.
To muzeum, mam ogromną nadzieję, będzie miejscem, gdzie na nowo e, mieszkańcy ziemi ostrołęckiej, mieszkańcy północno-wschodniego Mazowsza odkryją swoją niezwykle bogatą historię.
Powinniśmy także współcześnie odwoływać się do rzeczy ważnych i poważnych, rzeczy, które konstytuują naszą tożsamość.